A co robisz na kanale? Takie rozmowy bardziej?
Tak, dokładnie.
Spoko. Czyli witamy się od nowa.
Witamy się od nowa. Marcin Wrzosek ze mną, czołem, zbijam, zbijam żółwia.
Siemanko, siemanko, żółwik, żółwik, cześć.
Jak tam zdrowie, powiedz?
W porządku, jestem po operacji przyczepienia bicepsa do kości, który zerwałem na walce na FAME piętnaście, bijąc Sariusa generalnie. Trafiłem go, widać dokładnie, to jest minuta trzydzieści drugiej rundy, zmieniłem pozycję, kiedy go posadzałem i walnąłem mu takiego sierpa, który go drasnął i po prostu od razu wstrząsnąłem rękę, tak jakby, wiesz, tak. No i to był ten...
Walkę oglądałem, on chyba, jakby to ująć, zbyt wysoko mierzył, że tak powiem, chcąc z tobą się bić. Tak mi się przynajmniej wydawało, bo go totalnie zdeklasowałeś.
Ciężko byłoby mi się nie zgodzić. Myślę, że nie mismatch, tak? Bo obaj byliśmy tam bardzo świadomi i on chciał tam być i chciał się ze mną zmierzyć, ja również. Ale myślę, że no, no to jednak był za wysoki poziom jeszcze dla niego. Albo po prostu trafił na zbyt twardego zawodnika, trafił na prawdziwego gladiatora i to i niestety no. Wyszedłem z tej walki zwycięsko. Obkupiłem to urwanym bicepsem, ale po zwycięskiej walce kontuzje nie bolą.
Jesteśmy w Centrum Medycznym M M L, zrobiłem wywiad dla Centrum Medycznego M M L, a telefon trzymam w ręku, ponieważ zebrałem od was pytania do Marcina. Będę czytał prosto z YouTube'a, także co, lecimy z tym. Pytania są dosyć ciekawe. To lecę od początku. Michał Hech, co myśli o Marcinie Najmanie, tak szczerze, i czy uważasz, że kiedykolwiek Najman był sportowcem?
No, wydaje mi się, że pewnie w jakimś tam stopniu był sportowcem, jeździł z, do Stanów nawet z Przemysławem Saletą jako jego y, sparring partner, tak, ale, ale historię stamtąd, jak, y, że tak powiem, swoje zapotrzebowanie węglowodanów i białkiem uzupełniał serniczkiem, tak, no to, to nie wiem, czy w sercu był takim naprawdę zawodnikiem, no ale jakby patrząc przez pryzmat tego, że walczył zawodowo, niestety trzeba mu ten chwalebny tutaj tytuł dać, chociaż na pewno niego nie zasłużył.
Ale słyszałeś te opowieści? Czy tam pączkami albo... Pamiętam, że wy mieliście konflikt, że chciałeś się z nim bić, no i ja, na czym to stanęło?
Wiesz co, to on mnie zaczepiał. Stanęło na tym, że Marcin się wymiksował i uniknął topora dzięki temu.
Okej, lecimy dalej. Michał K K, zaszaleję i zadam trzy. No tutaj jest takie, dużo palisz, może tak to przeczytam.
Yy, chodzi o yy, papierosy czy, czy, czy o leczniczą marihuanę?
Myślę, że o to drugie.
Tak. Leczniczą marihuanę yy, sporadycznie, ale tylko na receptę. Mam problem, mam problem z jaskrą, po prostu wieczorem słabo widzę.
Ile walk... Ile walk w K S W to jedna walka we frikach pod względem kasy, tak uśredniając oczywiście.
Dżentelmeni rozmawiają o pieniądzach, ale jest więcej hajsu.
I ostatnie, jaka zawodniczka z kategorii sześćdziesiąt sześć najbardziej ci się podoba?
sześćdziesiąt sześć to jest ta kategoria, w której ja walczyłem, więc powiem politycznie poprawnie, że, że żadna. Walczyłem w tej samej kategorii, więc jakby Dziwnie by było.
Mateusz Kowalski, czy imprezował kiedyś z Philem De Friesem i czy chciałby zobaczyć jego walkę z Pudzianem?
Stuknęliśmy się kiedyś piwem po, na, po gali, ale nawet nie pamiętam, czy wtedy walczyłem, czy nie, ale, ale nie imprezowaliśmy, ale wypiliśmy razem i stuknęliśmy się piwkami. I na zdrowie, a on lubi piwko, dokładnie.
No, on piwko lubi, co? Chyba ze dwadzieścia jest w stanie wypić z tego, co mi mówił.
Dokładnie. Bardzo... Tak, to, to już szacun, szacun, kawał chłopa, ale szacun, tak naprawdę.
No ale wiesz, no jest
Bardzo sympatyczny gość.
bardzo fajny. On tak naprawdę chyba w Polsce nie jest do końca lubiany, czy też może medialny. Myślisz, że to jest...
Wydaje mi się, że w Polsce jest lubiany przez fanów, nie jest chyba lubiany przez organizację.
Okej.
Swoją organizację matkę.
Przez to, w jaki sposób walczy, że tak powiem?
Wydaje mi się, że tak, a jeżeli już twoja matka własna ci nie lubi, to, <laughs> to już musi być chujowo. <laughs>
No dobra, lecimy, lecimy dalej. Konop, zapytaj, jak wygląda jego trening siłowy na co dzień.
Wiesz co, mój trening siłowy jest to bardziej trening funkcjonalny. Mamy raz w tygodniu takie zajęcia w klubie i to jest bardziej trening funkcjonalny. To są, można popatrzeć sobie, jak wyglądają treningi na przykład Daru Strong, bo dużo bazujemy na tych ćwiczeniach również, więc jeżeli cię to interesuje, warto sprawdzić Daru Strong, bo tam dużo właśnie podobnych takich wielostawowe ćwiczenia, mało siły takiej statycznej, bardziej eksplozywna siła piłki, z ćwiczenia z obciążeniem gum, z oporem gum, przepraszam, i różne takie ćwiczenia z ketlami.
Mhm. Ile razy takie treningi robisz w tygodniu?
Raz w tygodniu, raz w tygodniu, raz w tygodniu też biegam sprinty.
Okej, fajnie.
Siła, myślę, że jako taka w M M A jest bardziej taka, w M M A ścisk, tak, jeżeli chodzi o duszenia, raczej siłę ciosu ciężko poprawić poprzez takie ćwiczenia typu siłowe, czyli wyciskanie na przykład na klatkę, wydaje mi się, a, a na przykład rzuty piłką o wiele prędzej poprawią siłę ciosu, bo poprawiamy dynamikę, tak, czyli szybkość tego ciosu, co się równa z, z siłą, bo jak wiemy z fizyki, masa razy szybkość równa się siła.
Zgadza się. No pokonałeś bramkarza jakiś czas temu, także widać było, że te mięśnie nie...
Ochroniarza, dokładnie, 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 zdarzyło mi się, no.
A ochroniarza, tak.
<laughs>
Dobra, Szczypek trzynaście. Jak radzi sobie psychicznie z walkami, z frikami? Czy czuje jeszcze motywację do treningu? Czy bazuje na tym, co już ma wypracowane? Ciekawe pytanie w ogóle.
Ciekawe pytanie i może ludzi zaskoczę, ale trenuję pod te walki tak samo jak pod walki w K S W. Staram się sumiennie trenować, żeby mieć po prostu w razie wygranej lub przegranej mogę sobie spojrzeć w lustro i powiedzieć, zrobiłem wszystko, co mogłem, nie leciałem, nie imprezowałem, tylko sumiennie trenowałem i, i wygrałem to wygrałem, przegrałem to przegrałem. I to jest właśnie mój sposób na radzenie sobie w ogóle ze stresem. Być sumiennie przygotowanym do wszystkich, do wszystkich wyzwań, bo wtedy nawet jeżeli polegniemy, no to mamy spokój, że tak powiem, z samym sobą i z własnym sumieniem.
To ja teraz dopytam, bardzo cię bolała na przykład porażka z Kasjuszem? Bolą cię porażki z frikami?
Tak bolała mnie, bardzo mnie bolała oczywiście.
Byłem, miałem też również, też również, miałem również lekkie, że tak powiem, z, problemy z punktacją, no bo pomimo tego, że ta walka była bliska, oglądałem ją bodajże niecały tydzień temu i była mega bliska i w ogóle to była zajebista walka, tak poza tym, więc polecam sobie fanom jeszcze wrócić do niej kiedyś. Była zajebista, bardzo wyrównana, zaskoczył mnie Kasjusz swoim przygotowaniem. Oczywiście był wielki w porównaniu do mnie, więc to też jakby sprawiło duży problem, ale bolała mnie ta przegrana, ale wszystkie przegrane mnie bolą. Tak samo, więc nie, nie bolała mnie jakoś bardziej, może była bardziej nagłośniona, bo to była naprawdę wielka gala, wielka, nie wiem czy nawet chyba nie najlepsza sprzedażowa, jedna z najlepszych sprzedażowo gal Fame'u. Naprawdę dużym echem się odbiła ta walka, no i no, punktacja przynajmniej tego jednego sędziego, no to było sześćdziesiąt do pięćdziesięciu czterech, no naprawdę, no kurwa, gość albo ma niedowidzi, albo naprawdę był wujkiem Kasjusza.
Hmm. A powiedz mi, myślisz, że Fame jakby zależało bardzo na tym, żebyś to przegrał? No bo jednak ich zawodnik, freak, powiedzmy, wiesz, wygrał z tobą i trochę to był taki pojedynek pomiędzy freakami, a nazwijmy to tym takim stricte sportem.
Nie powinno się wypowiadać o, o, o swoim pracodawcy źle, ale wydaje mi się, że było im bardziej na rękę to, że wygrał wtedy Kasjusz.
Jasne. Dobra, leć.
Oczywiście nie sugeruję, że było to jakakolwiek z ich strony malwersacja wynikami, to była niezależna, yy, niezależny panel sędziów.
Nie, nie, zupełnie tak. To... Tak, zgadza się. To, to każdy może potwierdzić, kto był na tej gali, pięściarscy sędziowie. Mateusz D., co sądzisz?
Sędziowie boksu amatorskiego, podkreślmy.
Okej, tak. Co sądzi o powrocie M M A Attack i czy dostał tam propozycję walki? Też w ogóle ciekawa rzecz, bo oni wracają. To kiedyś była konkurencja K S W.
Była tak, wiele osób nie, może nie pamiętać tych, że tak powiem, nowych fanów, ale to była bardzo solidna gala, super karty były tam naprawdę warte wykupienia. Gala wraca po wielu latach, jest pod nowym szefostwem. Dostałem, były rozmowy, nie dostałem żadnej konkretnej oferty, ale były rozmowy. Wspieram, cieszę się, paru moich znajomych będzie tam walczyć, nie wiem czy już Radzik dogadał walkę, ale były rozmowy, na pewno Radzik prowadził rozmowy, żeby tam zawalczyć, więc jeżeli Radzik będzie walczył, to na pewno będę w narożniku, a jeżeli nie, to mam nadzieję, że pojawię się jako gość.
Widziałem, że ściągnęli Bombardiera i Zuluzinho, czyli takiego hardkorowego, tak.
Widziałem, widziałem. Będzie na pewno mega, no Zuluzinho i Bombardier to dwa wielkie chłopy. Na pewno będzie, będzie rozpierdol w klatce.
Ale słyszałem...
Będzie mega zadyszka na pewno w klatce.
Tak, nic, nic nie zdradzam, że mają też ściągnąć jakieś topowe, takie freakowe nazwisko.
<laughs> Tak?
Być może już teraz dużo powiedziałem, nie, nie mówię nic więcej, bo sam nie wiem.
O. O, o, różne rozmowy słyszałem, no, bo znam osoby blisko związane z tą organizacją i co, nie, co nieco tam Dochodziło do mnie, ale jestem ciekawy, jak wyjdzie im to. Mam nadzieję, że nie bazują tylko na tym, że brand M M A tak dziesięć lat temu był super popularny, bo teraz już ta, ten rynek jest sto procent inny i mam nadzieję, że sposoby promocji, które zastosują, przełożą się na dobre wyniki sprzedaży.
Widziałem, że byłeś gościem ostatnio u Winiego, też byłem, to już moje pytanie.
Tak, tak, tak. Wiem, wiem.
No tak.
Pisałem, pisałem nawet do ciebie, bo zresztą pisaliśmy później.
I, I pytał mnie, czy bym, inaczej, czy bym za-, zakładał, może tak to powiem, swoją organizację M M A teraz. Nie wiem, czy ja bym się na to porwał. W takim sensie, że gdybym był gościem, który ma dużo kasy, tak. Chce ją zainwestować, to nie wiem, czy bym założył organizację M M A w Polsce. A ty byś to zrobił?
Wiesz co, nie M M A. Założyłbym organizację walk Lethwei, czyli okay. Może bez główek, chociaż z główkami byłoby ciekawiej, ale może piąstkówki, tak, i K jeden, no bardziej Muay Thai, tak, już to Muay Thai w małych rękawicach. Myślę, że to jest dużo miejsca na to, jest wielu świetnych zawodników, takich jak na przykład yy, Michał Królik, Matrix, super kurczę zawodnik, jest yy, wielu, wielu w Polsce zawodników, którzy na pewno by się super w tym sprawdzili. Zadora, yy, Matrix, pewnie Batra, jeżeli ma na myśli jeszcze karierę zawodową. Fajny zawodnik też przyjeżdża z Michałem Matrixem, Krzysztof Mariańczyk trenować z nami. Myślę, że oni idealnie by sprawdzili się w tych walkach. No jest wielu, wielu innych, tak? Nie mówię tutaj teraz tylko o moich kolegach, więc spokojnie, nie, nie spinajcie się. Ale to, na przykład, no, wydaje mi się też, że kilku zawodników M M A spróbowałby, mogłoby spróbować swoich sił w tym, w tej formule, więc myślę, że poszedłby w coś takiego. Jeżeli ktoś ukradnie mój pomysł, to odpłaci chociaż procent.
Tak, wszystko jest zarejestrowane. Dobra, Dominik pyta, czy prezes Jóźwiak złożył ofertę do F E N, czy tylko sam Prime?
Prezes Jóźwiak złożył ofertę do Fen, do Fen, a Don Kasjo do Prime. <laughs>
Ty się z F E N zresztą doskonale znasz, no.
Oczywiście walczyłem na Fenie, tak? Z Robertem Rajewskim. Parę lat temu ładny.
Łukasz Barca, czy był jakiś kontakt z kimś z K S W odnośnie powrotu, czy żadnych nawet luźnych rozmów?
Yy, Nie było żadnych, do mnie nikt się nie zgłaszał.
Poruszyliśmy ten temat w wywiadzie dla M M L, natomiast no ja tutaj wspomnę, bo wydawało mi się, że z Maćkiem Kawulskim mieliście takie no, chyba przyjacielskie nawet relacje i one się nieco urwały, co?
Tak, tak, na pewno mieliśmy mocno koleżeńskie, jak nie przyjacielskie relacje. Ja go, nadal go bardzo szanuję i bardzo go lubię. Nic, nic się nie zmieniło, że tak powiem. Potem, tak jak rozmawialiśmy przed chwilą w wywiadzie, ale zdublujemy się. To, że Maciek powiedział, że mnie zwolni po walce, jest dla mnie totalnie niezrozumiałe. Był to świetny marketingowy przede wszystkim ruch, ale po drugie, ja powiedziałem, że sam bym się zwolnił i na pewno bym tego słowa dotrzymał, więc oni tylko mnie uprzedzili i To było nieuniknione. Ja sam bym się zwolnił po tej przegranej walce.
Nigdy nie mów nigdy, wiadomo, ale powiedziałeś też, że do K S W chyba raczej na razie nie wracasz.
Wiesz co, jakby no przede wszystkim nie złożyli żadnej oferty, więc przede wszystkim to. Nie wiem, jeżeli zaproponowaliby mi pieniądze zbliżone do tych, które, na których walczyłem, no to na pewno bym się nie zgodził, no bo tutaj mam o wiele, wiele więcej. Ale myślę, że mój, że moje akcje marketingowe, poprzez to, że zawalczyłem już trzy razy na dużych freakowych organizacjach, na pewno wzrosły, moje zasięgi bardzo wzrosły. Zaczynam też działać na YouTubie, więc chciałem zareklamować tutaj mój kanał Polish Zombie T V.
Dobra.
Już pierwszy odcinek wideobloga wleciał, drugi jest w produkcji. Nauczyłem się montować sam. Mówią, że nie, ciężko nauczyć starego psa nowych sztuczek, ale jednak się udało.
Fajnie, to muszę sprawdzić, bo nie wiedziałem.
Zapraszam, zapraszam.
Widziałem, że teraz kręcicie, ale to, to koniecznie chyba zresztą w nim będę.
Zapraszam, zapraszam.
E, także, także, się ba-, także się bardzo cieszę.
Tak, tak będzie.
Fajna sprawa.
Dasz łapkę?
Z przyjemnością, stary.
Super.
Z przyjemnością.
A, a suba?
Też z przyjemnością.
To ja tobie też.
Tak.
Skrosujemy się.
Tak jest. <laughs> Damian Z D A. Czy będzie szukał sportowych wyzwań, walk we frikach? Albo dlaczego tego nie robi? Czy skończył ze sportowym M M A?
Każdy kolejny przeciwnik to jest dla mnie wyzwanie, tak? I to jest w ogóle dla mnie jakieś chore, że ludzie też przy, śmieliśmy się przed chwilą z komentarza, który ktoś mi skończył. Taki sportowiec, a wybiera łatwą kasę niż wyzwania, tak? Ja mówię, gościu, kurczę, ja jestem gladiatorem i ja biorę walkę za pieniądze, tak? I to jest normalne. I każda walka, czy to jest freak, czy to jest sportowiec, motywuje mnie tak samo. Ja jestem gladiatorem. Czy walczę ze sportowcem, czy walczę z freakiem, czy walczę z panem Józiem, który jest glazurnikiem. Szacunek dla wszystkich glazurników, bo na kursie glazurniczym jest to kurewsko twarda, trudna praca. Jeżeli...
Kiedy, kiedy na tym kursie byłeś teraz, czy przed M M A?
Jeżeli dwa lata temu, dwa lata temu, dwa lata temu już byłem, tak, w trakcie kariery oczywiście. Ja po prostu bardzo lubię uczyć się nowych rzeczy, nowych skilli, tak jak właśnie wspomniałem, montażu, nowych języków, nowych skilli.
Zaskoczyłeś mnie, ale mów dalej.
I samodoskonalenie to jest generalnie mój wielki cel życiowy. No i tak jak powiedziałem, jeżeli pan Józiek się zgodzi na walkę ze mną i ja dostanę odpowiednią wypłatę, to mogę walczyć z panem Jóźkiem i będę się przygotowywał tak samo jak do, do walki z Mayweatherem albo Conorem McGregorem.
Dobra, tu,
Nie lekceważę żadnego przeciwnika.
tutaj grubsze pytanie, ale zadam je, chociaż aż mi głupio w M M L. Wódka czy mefedron w okresie przygotow- <laughs> przygotowawczym do freak fightów?
To się przecież najlepiej łączy, tak? Razem. Znaczy nic z tych rzeczy. Ani mefedronu, ani wódki nie, nie używam.
Szczypek trzynaście. Kogo styl najmniej e, ci pasował z walk zawodowych?
Najmniej Kleber Kojkę. Jak mi wszedł na, za plecy, to kurwa trzy rundy nie mogłem go zrzucić.
Co się stało z tym gościem? Bo no właśnie.
Co się stało? On ma wielkie sukcesy w organizacji One F C w, w Azji.
No właśnie, a czemu go nie ma na przykład już na polskim rynku? Myślisz, że on nie chce tutaj przyjeżdżać?
Z tego co wiem, no to K S W rozstało się z nim przez to, że po pierwsze chyba chciał o wiele większe wynagrodzenie niż sprzedawał bilety w Polsce i subskrypcje, tak? Mi się wydaje, że zrobili wtedy wielki błąd, bo po pierwsze ludzie go kochali, po tym jak go zwolnili ludzie naprawdę bardzo się krytycznie wypowiadali i bardzo wspierali go na jego social mediach. No ale teraz mówię, no chyba ma niepokonany rekord od kiedy opuścił K S W i walczy w One F C, ma super sukcesy i super walczy.
Bardzo fajna postać, tak.
Pozdrawiam Klebera. Super, bardzo fajny gość, mówię, no. Ale pokonał mnie naprawdę wtedy, rozmontował mnie na części pierwsze. No wszedł mi za plecy i trzy rundy jakby spędził mi na plecach.
M W W Wini pyta, trochę prywaty, czy utrzymujesz znajomości ze szkoły, jacyś kumple z podwórka, czy cię wszyscy pogonili? Końcówki nie czytaj, bo się obrazi celebryta, to żart oczywiście.
Co napisał? A, a, wiesz co, nie pogonili mnie, <laughs> że tak powiem, nikt chyba z moich znajomych mnie nie pogonił, ani chyba nikt mnie jeszcze w moim życiu nie pogonił.
No właśnie to, że wiesz,
E, to tak, przynajmniej pamięć, na ile się nie pamięcią. E, z podstawówki nie mam bliskich kontaktów chyba z nikim. E, z gimnazjum też bliskich, może jakieś sporadyczne wymienianie wiadomości. Bardziej z techniką, ale też jakichś super koneksji, że tak powiem, nie mamy i, i nie ma, nie ma wielkich przyjaźni, ale, ale, ale wciąż trzymam się, trzymam się. Mam kontakt z kolegami z podwórka, z dzieciństwa.
jesteś z tego pokolenia, gdzie w szkole były tak zwane solówki, miałeś wtedy predyspozycję do bycia zawodnikiem?
Tak, tak. Może nie miałem predyspozycji, ale miałem duże, duże ambicje i duże chęci i często się wdawałem w bójki. Nie wszystkie wygrywałem, ale, ale <laughs> wtedy nikt nie, nikt nie, nie zapisał rekordu z, tamto, z tamtych lat, więc, więc nie ma, nie ma wiochy.
Są jeszcze dwa pytania, ale jedno jest takie, czy zrobię wywiad z Romkiem Szymańskim, <laughs> także pozdrawiamy Romka.
Polecam, polecam, polecam Romka, tak.
Dokładnie, no i kiedy...
Walczyliśmy, mieliśmy przyjemność walczyć, tak jak wspominałem wcześniej, ale to się nie kamerowało.
No tak, Herakles, tak, stoi jeszcze.
Byliśmy nominowani do Heraklesa i później, wydaje mi się, bo wtedy wygrał Mamed z Borysem, ale wydaje mi się, że tylko za nazwiska. Bo ta walka nie była widowiskowa, to była walka na Stadionie Narodowym i według mnie nie była w ogóle widowiskowa, a moja walka z Romkiem była widowiskowa do ostatniej minuty.
Pamiętam, że tam strasznie cały stadion buczał, bo Borys wygrał tę walkę i ludzie myśleli, że to ta.
No i to, to była taka, to wydaje mi się, że po prostu wtedy Mamed jakby nie chciał, wyglądał, jakby po prostu się bawił. Z całym szacunkiem do obydwu zawodników. Ale większym dla Mameda oczywiście.
No i ostatnie, I ostatnie pytanie było, kiedy wywiad z drugim z Wrzosków, to pewnie mowa o Arku Wrzosku.
Tak, no to też, też pozdrawiam bardzo.
Wasze nazwisko w sportach walki coraz mocniejsze.
Ludzie wiedzą, że jestem Wrzoskiem, ale często mówią do mnie Arek. A ja mówię, no nie, nie trudno pomylić mnie z dwumetrowym, kurde, stodziesięciokilowym gościem, tak? Ale pozdrawiam Arka, mojego kuzyna dalekiego.
Mówią o walce Arka Wrzoska z Arturem Szpilką. Rozmawiałem z trenerem Raubo.
Ciekawe zestawienie.
No on powiedziałby mi, że, że, że jego zdaniem Arek Wrzosek by to wygrał. Ty jakbyś typował?
Hmm, ciężko powiedzieć. No myślę, że Arek Wrzosek ma wiele większy wachlarz strikerski niż Artur, tak? No bo Artur jest pięściarzem, który adaptuje się do M M A, czyli uczy się tych kopnięć, tak? Uczy się parteru. Arek tak samo się uczy parteru, ale kopnięcia ma na poziomie mistrzowskim, tak? Kolana, kolana, kopnięcia i łokcie. Więc na papierze Arek byłby faworytem. Nie wiem, kto by to wygrał. Ale pytanie jest takie, czy Arek, czy Artur wygra najbliższą walkę, no bo nie wiem, wiesz, no skoro przegrany na gali frikowej zostaje zwolniony, Pozostaje, wiesz, do, zostaje, daje nam to dużo pytań.
A jak go obstawiasz właśnie z Denisem Załęckim?
Ciekawe, no wiesz, walczy o, o pozycję i przetrwanie w organizacji K S W, tak? Zajebiste zestawienie. Obydwu znam, obydwu bardzo lubię, niech wygra lepszy.
Wszystkie pytania ode mnie, wielkie dzięki. Jeżeli masz sam do siebie jakieś pytanie, to śmiało.
Nie, znam wszystkie odpowiedzi na pytania, które sobie zadaję. Ale bardzo wam dziękuję <laughs> za szansę.
Słuchaj, wielkie... Raz jeszcze przybijam żółwia. Życzę zdrowia.
Dzięki, bracie.
Miło ci było, miło was było zobaczyć.
Ciebie również, super się rozmawiało. E, zostawcie suba, komentarz na zasięgu, dzwoneczek, łapkę w górę, łapkę w dół, co chcecie.
Tak jest. Au, dzięki wielkie.
Uff.